Muszę się najpierw rozbiegnąć. Kusa polecieć. Wow, było blisko. To fajna, fajna, fajna. Cały biot. Daleka na przeszkoda. Więc proszę, nie hejtujcie. Ja bardziej jestem top ujeżdżenie lub skoki. WKW lub cross. To totalnie nie moja bajka. Nie wiem, ile mają te przeszkody tam centymetrów, bo to chyba się inaczej się chyba się liczy. Więc no proszę, chyba mi się wydaje, że to tak to wygląda.
Shine bright like a diamond. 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 Twilight in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away.
A teraz spróbujemy przenieść.
At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside shine bright tonight.
Ciężko. Ciężko.
You and I, we're beautiful like diamonds in the sky.
Totalnie.
Eye to So alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Ała! Wyhamowanie! Kurde! Ciekawe, jak to wyglądało. Chodź, biutku. Super. Nie sądziłam, że tak się stanie. Kurde. Muszę chwilkę odczepać tego biuta, bo jest cały w śniegu. Ja też muszę w śniegi. <laughs> Super. Dzięki, biut. Ciekawe, jak to wyglądało na nagraniu. Ale nic nie jest tam, szybko, więc jakby no. Jest git, tylko biut trochę tak też szczepie. No ale trudno. Ma tu wszędzie śnieg. Muszę chwilkę poczekać, bo mi jest. Wpadłam na rękę. <laughs> Ledwo mi telefon wleciał do śniegu, więc widzimy, jak to się naprawi. I odczepię biuta. Dobra, wsiadam na biuta. Już troszeczkę się oswoił. Muszę poprawić grzywkę, bo mi wpadła na oczy. Kocham moją grzywkę. No tak, no. Więc próbujemy teraz zaskoczyć to, czy biut się oswoił, bo zatrzymał mi się na przykład i ja po prostu wylądowałam na ziemię. Całować piasek. Okej. Okay. Biut, świetnie. O. Jeszcze raz, spokojnie. Tylko, że jak tylko nie wiem, to było jakaś gałąź. Dobra. To dzisiaj chyba na tyle, bo już się przemęczył. Więc dam mu chwilę na tempowanie i go wygrepuję jeszcze na koniec. Dobra.
No więc za chwilę już postępuję, ale już ten filmik będę kończyć.